I'm waiting for you, and then you push me away. Painkillers for breakfast, I ain't feeling today. I'm fucking geeked up, but I tell her I'm okay.
Daleko to w ogóle pojawi się ten punkt, czy blisko?
1,5 kilometra. Wysiadaj.
Już wychodzę, wychodzę, wychodzę. Yeah, bitch. W ogóle trzeba jakieś stroje porobić, bo ja mam takie chillowe stroje, mam tylko jeden, czy tam dwa nawet ładne stroje.
Ja właśnie zmieniłem strój, zmieniłem fryzurę, zmieniłem zarost.
Daj, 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 proszę, proszę, proszę.
Popatrz na moją nową fryzurę, nowy zarost. Nie no, debil.
Widzę. Masz brodę.
Pa, zdjęcie robiła! Co mi fotografujesz auto, śmieciu?
Ale Mara nazywał pojebem.
<laughs> Co, nagrywasz już?
No ja już od dawna.
<laughs> Fajnie. Siema widzowie.
Witamy. <laughs>
<laughs> Tak, to jest...
Ty, to jest pierwszy film z GTA, w którym się przywitaliśmy, kurwa.
Bez kitu. <laughs> To jest, widzowie, moje Lambo.
<laughs>
Za 3,5 miliona.
No, bo ty, licząc tuning oczywiście, nie?
Nie, właśnie nie.
Co?
No to bez tuningu. Tyle kosztowało.
U ciebie 3,5 miliona?
No.
To no to u mnie 2,7. Ha!
Na pewno dobry patrzyłeś?
No tak, bo ja mam kupiony ten agencję, dlatego.
No, to nie wiem. Ale imo tyle samo ci wyjdzie, jeżeli będziesz kupował, wiesz, agencję i potem Lambo. A nawet drożej.
Nie, bo mi się zwraca hajs.
Tyle, że się zwróci później. No to wiesz, jak się zwróci, to git, ale jak na przykład mi teraz to by się nie opłacało, bo bym musiał jeszcze czekać dodatkowo.
Fajny ten van, co to jest? Albany...
Kurde.
Kawalaj... D, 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 D.
Ja w ogóle teraz dwa Lambo mam w garażu i to tak samo pomalowane i prawie tak samo stuningowane, jeżeli chodzi o wygląd.
No. Łe. Dobra, nieważne.
Debil.
Sam jesteś debil.
To będzie jakaś nawalanka czy coś jest? Jakby co się dzieje?
Nie wiem.
Kurde, wjechał we mnie cwel. Nie, no i mi zarysował.
<laughs>
Ty ruda małpo.
Myślę, że ty hamujesz, ja bym od razu hamował ze startu albo skręcał. <laughs> Jeszcze ten NPC chciał urwać.
Ty ruda małpo.
Co do mnie strzelasz, abie, łysy.
Oponę ci chciałem przebić, żebyś nie mógł jechać. Ty, ale nawet mi nie zarysowałeś z przodu, to git. Ty rudy cwelu.
O! Po ile zabicia ich!
O, w dupę.
Pier tą broń! Jest mój karabin. Tędy się chodzi na strzelinę? Tak.
Poczekaj na mnie. Nie no, nie wybiję ich tak szybko.
Coś jeszcze żyje.
Już nie.
O. Ty! Mamy koks! Osłaniaj!
Pokczam.
Jadą!
Kolejny.
Osłaniaj, dobrze. Ucieknij lostom. Uwaga, jadę.
Ty, triki robię. Kurde. Czekaj, wdachowałem.
Dobra.
O. Czekaj, misja kończona. Już gubię.
Cyk. Misja ukończona. Pracuję z amatorem, przysięgam.
Wait. Wait, ty jesteś u mnie w samochodzie? Bez kitu jesteś. Bierz to.
Wsiadamy tam obaj.
A, kurde.
Czemu ja mam jakiegoś głupiego SMG? Chowam chłopa cały czas? A.
Aha!
Okej.
<laughs> S!
Dobra, pasuje.
O, trudno. Drzwi nie będę miał.
Kurwa, nie mogę granatnika tu wyciągnąć, żeby ci to wysadzić.
Jak to wolno jedzie, ja pierdzielę, czuję się taki ciężki. W sumie, bo jestem ulany, ale dobra.
Ale fajne jest to auto.
O to?
No, fajne jest, fajnie wygląda.
To patrz teraz, co ja robię w tym momencie.
Nie, nie wysadzaj, nie wysadzaj, nie wysadzaj!
A. Może jednak wysadzamy, co?
Nie! Może coś tu będziemy musieli zabrać.
Czemu nie?
No strzelaj się.
Gówno!
Ty, bo ja ginę.
A, ja mam full. Ile tu ich jest, gościu?
Patrz plecy, chłopie. Dobra, koniec tej roboty.
Ty też to masz?
Nie. Wcale. A to mam od początku gry.
Nigdy nie wyciągałeś tego, zawsze minigana tego zwykłego.
No jak nie? Przecież na ostatniej misji jeszcze to wyciągałem.
Nie. Nie pamiętam nic.
Ty, ile ich od pleców idzie? Co jest? No ciekawe, że my tak wyróżniamy pół narodu pewnie. Tego GTA, a ich jest i tak tyle samo jeszcze. Mi 1000 amunicji zostało ogólnie.
I 2000. Helka. No chyba coś się boli. Za co? My pomagamy rodzinie.
Nie wkroczę na balasów, nie ma chuja.
Podążaj za Weronem. Biegnij za nim.
Czym?
Za tym chłopem mam biec.
Aha. Maybe policja go away?
Jeden nie żyje. <laughs>
A on jest z naszej rodziny, czy on z kim jest?
My mamy za nim po prostu biec. Mhm. No to jest nasz. My z nim przyjechaliśmy.
Dobra.
Policja!
O!
Uuu.
Mogę go zabić? Nie mogę.
Może migały Nieważne. <laughs> Nie, dobra.
<laughs> Bez kitu, czekaj. Ej, mordo, nie strzelaj do niego. On ma różową czapkę. Jest wart życia. Żartowałem, rozwal mu łeb. Nie no, rozwal mu łeb, gościu. <laughs> Nie no.
No nie.
Byłoby śmiesznie.
A przynajmniej policja nas zgubiła.
Bez kitu.
Patrz. Jedziemy twoim.
Wszystkie nowe, ale ja prowadzę.
Kurwa.
No, już myślałem.
Wsiadaj szybko, bo zajmie mi... O! A, widzisz?
No ty ruda małpo!
Tak siadałeś.
Wypadł mi z... Wysiadł. No.
Wysiadł. Kurwa głupia. A poczekaj.
<laughs> Wysiadł.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja biorę opancerzony. Nie wiem czemu, ale coś mi się wydaje, że tam będzie za ostro na Lambo.
A, to... Mam sam jechać, tak?
Tak.
Dobra.
Ja jadę tym. Jak ty odlatujesz tym?
No gościu.
Dobra.
O który konkretnie lowrider chodzi? A o tamten, dobra. A to nasi.
Ja nic nie słyszę kompletnie. Wow.
Dobra.
Ty, bo ich tu coraz więcej przybiega.
Dobrze tam jechać. O kurde, czekaj, bez kitu. Wow, obrywam.
Wiem, widzę. A, nie mogę tego. Trzeba ich zlikwidować. Ja w ogóle stoję na środku tego, strzelaniny.
Też.
Nie wiem, kto tu muzykę robił GTA, ale niech, no. Niech mu będzie niemiło. Nie ma tak cicho jak GTA. Dobrze, że dam swoją muzykę w tle. A ten moment, w którym była ta muzyka, to wytnę po prostu.
No.
Co zginęliśmy. <laughs>
<laughs> Bez kitu. O.
O, przyszedł król. A! Mnie tepnęło.
Aha. To bronimy mu samochodu, a cel do nas strzela.
Nie, my mamy ten samochód przejąć.
Aha. Where moje auto?
Nie ma.
Czemu ono się tam zespiło do ciula?
Pamiętaj, nie wysadzić, przejąć.
Tak. Tyle chyba mogę zapamiętać.
No wszystkie broni mi dało możliwe w GTA, no bez jaj. Jak ja muszę przełączyć sobie na Pepanzo. Dobra, nie żyję.
Kierowca czy ty?
To i to. Bez kitu, bo mam takiego loa, że to jest ciul. Osłaniaj. To nie hamuje.
O, zniknęło moje Lambo.
Nie mogę podgłośnić gry.
Trudno.
A. O.
O, to tyle? I milion za to dostaniemy?
To tyle? Zaliczono, misja zaliczono.
Misja. Zaliczona. Dostałem 6 tysięcy.
Też 6000.
Idzie nasz milion.
Nie wiem. Może to jest jeszcze jedna misja po tym, ty.
Where milion?